Wyobraźmy sobie miasto przyszłości. Nie z filmów science fiction, raczej takie, w którym po prostu dobrze się żyje. Brak barier, sprawna komunikacja, przestrzenie dla ludzi, nie dla samochodów. W Opolu właśnie trwają prace nad strategią, planem rozwoju miasta aż do 2043 roku, bo wtedy to już na pewno będzie miasto marzenie.
Łatwiej się współrządzi z mieszkańcami, łatwiej się decyduje o sprawach miejskich, kiedy zapytam ich o zdanie. No bo najgorzej, wie pan, zaprosić kogoś na urodziny albo zrobić komuś prezent, on tego prezentu nie chce.
A problemów do rozwiązania i wizji, jak to zrobić, jest cała masa. Zakres szeroki, od latania do potrzeb osób z niepełnosprawnościami.
Pod Opolem powinno być lotnisko czynne, bo tak cały czas będziemy takim normalnie, no, niedorozwiniętym jak gdyby miastem.
Ja nie wiem, jaki ja będę za 50 lat. I ta tematyka też mnie dotyczy, jak najbardziej. Tutaj pod tym względem się robi wiele ciekawych rzeczy. Państwo to można zobaczyć, że są festiwale niepełnosprawne, są organizowane różne imprezy, żeby pomóc tym ludziom. To tak, jak najbardziej.
Partycypacja społeczna, albo prościej mówiąc, współdecydowanie. Konsultacje, spotkania, czyli to, co w zamyśle pozwala mieszkańcom mieć wpływ na to, jak wygląda ich otoczenie.
Wydawać by się mogło, że powinien być to dokument, który zainteresuje rzeszę. Od samego początku tego miesiąca, kiedy ten proces trwa, to się jeszcze nie dzieje, dlatego staramy się jak najbardziej zbliżyć do mieszkańców, żeby rzeczywiście ten odsetek powiększyć.
Tyle założenia, ale czy ktoś mieszkańców rzeczywiście słucha? W Polsce w różnych miastach bywa z tym różnie. Czasem można odnieść wrażenie, że to tylko formalność. Trzeba zapytać, to pytają, ale w Opolu pada obietnica. Wasze głosy naprawdę zostaną wzięte pod uwagę.
Zdecydowanie będzie miało, zdecydowanie ma. Też strategia nie jest dokumentem nowym. My oczywiście piszemy w tej chwili strategię na 18 lat, co wynika z przepisów mówiących o opracowaniu planów ogólnych dla miasta. Natomiast miasto już miało swoją strategię, już wcześniej była opracowywana, więc to, co się w mieście dzieje, jest takim ciągłym procesem.
W Opolu przekonują, że konsultacje społeczne to nie fanaberia i nie teatr dla statystyk. To sposób, by budować miasto szyte na ludzką miarę. Czy warto być krawcem? Na pewno warto próbować. Strategię dla Opola mamy poznać jesienią. Tomasz Zbyszewski, Kurier Opolski.